Właśnie przyszła paczka, a właściwie przyszły paczki z moją nową książką, biografią redaktora Stanisława Michalkiewicza. I zobaczymy, jak ona wygląda. Okładka bardzo ładna, tak jak chciałem. Twarda oprawa, zafoliowana, ładnie wygląda, ładnie mi to wyszło. W środku białe strony, nie żółte, tak jak jest w wielu książkach, co mi się bardzo nie podoba. No i zdjęcia, kolorowe zdjęcia, praktycznie cała książka w środku jest kolorowa. Dużo zdjęć, sporo zdjęć. Gdzie tu one są? Z wyprawy do Stanów. Tak więc myślę, że każdy czytelnik będzie zadowolony, jeśli ją zakupi i przeczyta. Zapraszam na stronę w w w kropka biografia michalkiewicza kropka p l.